Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając lecimy. E, dzisiaj mamy Wielką Sobotę, e, jest to kolejny dzień Triduum Paschalnego. E, no i, te, i, i tak dalej mówiąc, ogólnie Ogólnie Wielka Sobota to takie święto, no, w które jest zazwyczaj prześwięte są rezurekcyjne i tak dalej. No, ale, ale przechodząc dalej, chciałbym przede wszystkim życzyć wszystkich zdro- zdrowych, spokojnych, wesołych świąt wielkanocnych. A więc już nie przedłużając, lecimy. Dzisiaj sobie omówimy yy, te lata, które Michał Doleżal przepracował w polskiej kadrze. Yy, Michał Doleżal był trenerem pol-, kadry polskiej skoczków w latach dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia dwa. Po sezonie olimpijskim w Pekinie Polski Związek Narciarski zdecydował się zmienić trenera naszych skoczków, czyli tym samym, że Michał Doleżal po prostu opuścił to stanowisko na rzecz y, Thomasa Thurnbichnera, czyli Austriaka. Tak chciałem, żeby, być, y, żeby był austriacki szkoleniowiec i jest. Y, z Austrii według mnie no, są takie największe talenty szkoleniowe, więc bardzo dobrze. Ale tutaj głównie się skupiłem w tym odcinku nie na Thomasie Thurnbichlerze, a na Michale Doleżalu. To tak, Michał Doleżal jako trener bardzo dużo z- z- zrobił dla polskich skoków, tak? Przede wszystkim mówiąc, pomijając, że ten ostatni sezon był nieudany, to tak naprawdę wszystkie osiągnięcia Michała Doleżala są następujące. Dawid Kubacki wygrał letnie Grand Prix w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Jeszcze przed pandemią to było. E, tak. E, potem Dawid Kubacki zdobył turniej czterech skoczni w dwa tysiące dwudziestym roku. Kamil Stoch zdobył turniej czterech skoczni w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Kamil Stoch wygrał Raw Air w dwa tysiące dwudziestym roku. Piotr Żyła został mistrzem świata w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Między innymi też za trenera Michała Doleżala Kamil Stoch oczywiście wygrywał też zawody Pucharu Świata. Wygrywał też Piotrek Żyła. Dawid Kubacki też wygrywał. Andrzej Stękała przede wszystkim zajął drugie miejsce w Zakopanem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a więc można też powiedzieć, że się odrodził za trenera Michała Doleżala, no ale yy, to były takie jego sukcesy, no ale już przechodząc do tego ostatniego sezonu, no to tak, żeby nie owijać yy, kota w bawełnę, yy, powiem szczerze, kiepsko to wyglądało, kiepsko to wyglądało, tak? Nie było żadnych sukcesów, no może przyszło takie przebudzenie, że Dawid Kubacki wywalczył yy, trzecie miejsce na Igrzyskach yy, Olimpijskich w Pekinie. Yy, Kamil Stoch w tym sezonie stanął na podium, ale tylko raz na trzecim jego stopniu w Klingenthal. Piotrek Żyła stawał na podium w Lahti i w, i w Oberstdorfie na lotach. A tak czy coś było takiego optymistycznego w tym sezonie, ciężko się dopatrywać tego, więc ja też się nie dziwię, że Michał Doleżal pożegnał się z tą kadrą, ale ja jako trener, żeby być szczery, to ja, ja jako, przepraszam, nie trener, tylko jako yy, widz, yy, taki znający się bardzo dobrze na skokach, ceniłem go, tak, za jego charakter i tak dalej. Choć też, yy, no myślę, że naprawdę yy, nie, nie była to tylko wina trenera w tym sezonie. Ja myślę, że winę też trzeba rzucić troszkę jednak na Polski Związek yy, Narciarski, no bo jednak yy, połączenie kadry A i kadry B razem, no to to nie przysparza dobrego efektu. Te kadry powinny być rozłączone, powinna być oddzielna kadra A i kadra B. Żeby po prostu <coughs> główny trener nie miał y, problemu. Żeby mógł po prostu się skupić na trenowaniu sześciu czy siedmiu zawodników, a nie więcej, bo trochę jednak to miesza w głowie, jeżeli mamy taką dużą grupę osobową, jednak powinno być tutaj jak najbardziej, mi się wydaje, osobne rozstawienie tych kart. No nie wiem, jak wy sądzicie, ja sądzę tak.
Przede wszystkim no, brakuje w Polsce młodych talentów, to też jest bardzo duży problem. Yy, żeby tutaj już powiedzieć o Polskim Związku Narciarskim, yy, też mogłoby być więcej skoczni w Polsce, no ale niestety. Niestety nikt nie chce zbytnio budować, tak? Podczas gdy Niemcy mają osiem kompleksów na przykład, Norwegia ma pięć kompleksów, licząc łącznie z mamutami. Więc dlaczego Polska nie chce pobudować dodatkowych skoczni? No, według mnie e, powinniśmy bardziej to wszystko rozwijać, tak? Ta, tak, tak mi się przynajmniej wydaje, że powinniśmy tak faktycznie to robić. Żeby faktycznie tą młodzież rozwijać w jakiś sposób, żeby skoki narciarskie po prostu za kilka lat nie upadły, bo na razie nie widać następców Kamila Stocha, nie widać następców Dawida Kubackiego, nie widać następców Piotra Żyły, więc kiepsko to wygląda, tak? Ale miejmy nadzieję, że od następnego sezonu będziemy odnosić te sukcesy w drużynie indywidualnie, będziemy konkursy wygrywać. Miejmy, miejmy taką nadzieję, że coś w końcu ruszy, tak? Ale jakoby to mówić, ja uważam, że Michał Doleżal był bardzo dobrym trenerem naszych skoczków i jak najbardziej, no nie straciłem do niego zaufania nawet po tym kiepskim sezonie, no chociaż też widziałem, że już po prostu potrzeba zmiany trenera. A więc ja wam dziękuję za odcineczek i mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Chcę wam życzyć jeszcze raz zdrowych, wesołych, pogodnych świąt wielkanocnych. A więc siemanko, cześć, czołem i do następnego. Siemano i cześć!